A mój. O. Uj, jak mu kurde weszłem idealnie pod tego <laughs> ultimate'a, widzieliście to? To było piękne. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony użytkownik AdiWWE, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w JoJo Bizarre Adventures Arcade Mode i bez zbędnego przeciągania jedziemy oczywiście do kolejnej postaci, która będzie w naszym harmonogramie, jeżeli chodzi o przechodzenie wszystkich postaci. I tą postacią, którą przejdziemy następną, będzie ta oto postać, czyli Midler.
覚悟できてんだろうね。
Midler posiada stenda wysokiej kapłanki. Ona śledziła Jotaro i załogę, zamierzając przeprowadzić rozkazy Dio, by zabić ich. Jotaro, mój stand wysokiej kapłanki, pożrę cię żywcem. <laughs> No i mamy taki krótki wstęp do tej postaci oczywiście. Widać, że oczywiście to jest ten postać trochę taka pod, jak to określić prosto, fanserwis, ale to akurat myślę chyba nie będzie problemu zbytnio, jeżeli będzie takie, jest tak naprawdę co popatrzeć. Ale widać, że chyba ten Joseph Joestar już nie chce patrzeć tak naprawdę. On woli już szybko zgładzenia praktycznie tego. Ale zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Dobra, na razie wychodzi. Oczywiście mam tutaj taką jedną fajną ciekawostkę, jeżeli chodzi o postać właśnie związaną z Midler, ale jak to powiem jak ten, jak już dojdziemy i będzie taka chwilka przerwy, bo na razie to ja muszę wykończyć jakoś tego Josepha Joestara, bo on się na razie w ogóle nie daje. O, znowu odpalił Hermit Pabr i widzę, że to jest chyba ten, że to jest podobne do tego, co było w poprzednim odcinku związane z Abdulem, jak grałem z tym Rubber Soulem, bo pamiętacie, co było? A co? O, kurde! Dobra. Odpalę teraz tego Ultimate'a. O właśnie! Pięknie wyszło to. Bo wiem, jak wykonywać akurat te ultimate'y, więc już jeżeli chcecie popatrzeć na niektóre ciekawe sekwencje, to nie ma problemu. Jak najbardziej można to zobaczyć. Tak więc Joseph Joestar został pokonany, a następnym w kolejności jest oczywiście kolejny z Crusaderów, czyli Kakyoin ze swoim Hierophanto Green. Czy uda się go pokonać? Zobaczymy, czy tak. Bo na razie widzę, że on będzie chciał się naprawdę dobrze pokazać. O, i nawet tutaj skacze właśnie. I jak mi się na razie gra szczerze Midler? Tak średniawo, ale na pewno lepiej niż z Rubber Soulem, którym praktycznie nic nie mogłem ogarnąć, ale... A tutaj to coś mogę przynajmniej zdziałać takiego fajnego.
O, cofnę się chwileczkę, bo chcę zrobić coś takiego. O właśnie, chciałem zrobić ultimate'a, bo to jest drugi ultimate właśnie Midler. Czyli wejście po prostu do tego, do paszczy standa High Priceless i nie wiem, przerzucie czy coś w tym stylu. Trochę taki dziwny to jest ultimate, no ale lepsze to tak naprawdę niż nic, można powiedzieć. Więc Kakyoin został szybciutko pokonany i o wilku właśnie mowa, że teraz czas na Avdula z jego Magician Red. Wiem, że to będzie pewnie ciężkie, bo na pewno będzie często odpalał właśnie swojego tego standa, ale zobaczymy jeszcze. Standeresty! Ale zobaczymy, czy damy radę praktycznie. Oczywiście postaram się jak najszybciej go zgładzić, żebyśmy mogli jak najszybciej dostrzec. Ale powiem wam szczerze, zastanawiam się nad jednym. Że skoro gram Midler, czyli postacią, która jest związana z Dio, to w takim razie kto będzie tym? Kto będzie tym? Kto będzie bossem, można powiedzieć. Dobra. Bo to mnie właśnie zastanawia, bo chyba nie Dio. Chyba że będzie Dio, tak jak to było w przypadku tego Dibo. Bo niby Dibo też był właśnie związany z Dio, ale jednak go chciał pokonać, więc tu mnie zastanawia ta sprawa. I teraz, dobra, Avdol pokonany, teraz czwarty, czyli The Fool Igiego. I na Igiego to akurat będę musiał szybciutko wymyślić jakiś sposób, bo Igi na razie na przestrzeni tej serii pokazuje wyraźnie, że on umie się blokować. O właśnie, tak jak widać było. Dobra, nie, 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 nie piesku, nic tego. Ja cię kurde pokonam jak najszybciej. O, chwila, wracaj mi tu. Nie unikniesz losu niestety. Mimo, żebyś tego chciał, to jednak tego nie zrobisz praktycznie. No dobra, skoro widzę, że on się blokuje na razie, to myślę, że dodam taką ciekawostkę związaną z Miller. Otóż taka ciekawostka jest to, że mimo, że widzimy tą postać tutaj, to oficjalnie postać Miller nigdy nie była widziana w samym mandze i anime. Znaczy w anime była widoczna chyba tam w dwóch kadrach tego, ale na przykład w samym anime w ogóle nie była widoczna. Jedyne, co było mówione praktycznie, to jakaś tam wspominka, że Polnareff niby zobaczył i nie mógł tak naprawdę odwrócić wzroku od tej postaci. A tak naprawdę postać właśnie samej Midler nigdy nie była widoczna i nigdy, nigdy nie wiemy, jak tak naprawdę wyglądała. Ten wygląd, który jest tutaj w grze, to jest ekskluzywny widok, można powiedzieć. Że chyba to był taki, nie wiem, czy wczesny dostęp tak naprawdę pomysłu tego mangaki, ale można powiedzieć, że odkąd widzimy tutaj, to wszyscy fani zaakceptowali, że tak naprawdę właśnie Miller wygląda i to jest taki najbardziej akceptowalny wygląd, można powiedzieć. A czy tak będzie, to zobaczymy jeszcze. A tymczasem już na kolejnego rywala czas. Jest to Polnareff ze swoim Silver Chariot. I na razie idzie ten, powiem tak, Polnareff jest na razie najlepszym rywalem praktycznie. O, chwila, nie, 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 nie.
Dobra, Polnareff, powiem ci tak. Podobasz mi się, bardzo mi się podobasz. O, chwilę. Udało się? Udało się, dobra. Nie wiem, czy starczy, ale to będzie takie typowe ryzyko właśnie. Chyba nie starczyło jeszcze. A nie starczyło! Akurat idealnie, idealnie weszło praktycznie ten ultimate, więc Polnareff zgładzony. Ale muszę docenić Polnareff, byłeś świetnym rywalem jak na razie, ze wszystkich można powiedzieć z Crusaderów. I cenię naprawdę głowę i tak naprawdę, no, czapkę tak ściągam i salutuję, można powiedzieć. Bo Polnareff, mimo że najsłabiej mi się tobą gra, to jednak jako rywal jesteś świetnym. Ale teraz to dopiero będę musiał uważać, bo teraz czas na Polnareffa, tak, Polnareff nie. Mimo że ma swoją tutaj wersję czarną, czyli Black Polnareff. Ale teraz czas na Jotaro Kujo, czyli jak ja mówiłem, najbardziej przekichaną postać z tych dobrych właśnie. I to widać wyraźnie. Nie. Finger! Ja ci dam fingera. Spróbuję? Nie, no chciałem spróbować, ale nie wyszło. Dobra. Ale mnie zablokował Jotaro, nie mogłem nic zrobić praktycznie, bo chciałem odpalić tego ultimate'a, żeby już go zgładzić, ale on mnie niestety zamknął do ściany i nic z tym nie mogłem kompletnie zrobić. Tak jak mówiłem, Jotaro akurat jest przekichany, jeżeli chodzi o te dobre postacie, bo mamy Dio przekichanego, jeżeli chodzi o tych złych, i mamy Jotaro właśnie przekichanego, jeżeli chodzi o tych dobrych, więc trzeba tu się będzie niestety trochę namęczyć, a widzę, że to jest odcinek szósty, więc czekają mnie jeszcze dwie walki tak naprawdę. I podejrzewam, kto może być tym siódmym, bo to chyba każdy ma praktycznie tego, jego za rywala. Oczywiście mówię to o tym, o Vanilla Ice'ie. Jotaro, proszę cię, nie spamuj! Ja nie lubię, kurde, jak postacie spamują bez przerwy jednym atakiem. Bo to jest bardzo takie nieestetyczne, ja bym powiedział śmiało. O nie! To był cios teraz, kurde, tego. Porządny. Spróbuję? Spróbuję?
踊らない？
A, i nie wyszło. I dobra, będę musiał niestety inaczej to wykminić. Nie, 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 nie. Nie, nie. Chyba to przegram znowu, coś mi się wydaje. Coś mi się wydaje, że ja to przegram. Tak, przegrałem. Znowu Jotaro mnie niestety zgładził. No nie gadajcie, że będę musiał robić cięcie, bo znowu mnie Jotaro będzie robił tak, jak se chce, tak naprawdę. Zawsze tak jest przy szóstej postaci, znaczy przy szóstym odcinku. Zawsze tak jest, że jest najcięższy, później jest właśnie Vanilla Ice najczęściej. I co potem wychodzi? No właśnie. Bo nie wiadomo, dalej nie wiem, kto będzie tym finałowym bossem, jeżeli chodzi o historię Midler. Ale powiem tak, że skoro ta historia jest taka, że po prostu musi zgładzić wszystkich, to Szczerze powiedziawszy, z mojego logicznego tego, Jotaro, po cholerę ty używasz już Ultimate'a? Ja cię tego nie rozumiem po prostu. Ale powiem tak, że jak ja już mam powiedzieć, że skoro ona jest do tego, żeby zgładzić tego Crusaderów, to po cholerę ona w takim razie ten musi z kimś jeszcze walczyć. Jotaro mógłby być właśnie takim idealnym tym bossem, można powiedzieć. O, dobra, spróbuję. O, dobra. Jare, jare doze. O, dobra. Ach, przeskoczył akurat. Niestety. Po mnie, po mnie, po mnie. Będę... No już po mnie, po mnie, po mnie. Tak, oczywiście. Tak jak myślałem. Niestety Jotaro mi nie pozwolił na to, więc widzimy się, jak już go pokonam. W końcu udało się pokonać tego cholernego Jotaro. Po 5 próbach, ale w końcu się udało go pokonać i zaczynam naprawdę myśleć o tym, dlaczego on nie jest finałowym bossem? A, tak myślałem. Odcinek 7, Ice, Vanilla Ice. Po cholerę? Nie wiem, tak naprawdę szczerze powiedziawszy, mówię, po co jest akurat tego? Po co jest Vanilla Ice? Przecież ten Jotaro by idealnie pasował jako taki finałowy boss, można powiedzieć. O, chwila. A, oczywiście nie dało się tego uniknąć. Ale dobra, dobra, dobra. Zawsze ciężko tego uniknąć, bo nie wiesz nigdy tak naprawdę, w jakim kierunku poleci. Ice! Dobra, i spróbuję. Wiem, że to jest marnotrawstwo tak naprawdę, ale już wolę, żeby on miał mniej. Dzięki temu to trochę na tym zyskam. Dobra, dobra, dobra. Dobra. Na razie idzie. Jeszcze raz spróbuję. Dobra, teraz już poszło. Teraz już na 100% będzie wykończony. Im szybciej Vanilla Ice będzie zgładzony, to tym lepiej. I praktycznie ten pomocnik Dio już zgładzony. Dalej twierdzę, że Jotaro powinien być finałowym bossem. Bo on mi dał takie kurde kopniaki i tym podobne, że aż nie do wiary. Finałowy odcinek Zawardo Dio. Też. Po cholerę Dio jest bossem? Nie rozumiem. Że co, ona musi się przeciwstawić mu, czy co? Bo nie wiem. Zawardo! Ale dobra, spróbujemy go pokonać. Wiem, że to będzie mega ciężkie, ale jak to mówiąc, zawsze można próbować praktycznie. Może akurat się uda za pierwszym razem, <laughs> choć ja szczerze w to wątpię. O, tak jak widać, skoro już używa tego, skoro już używa praktycznie checkmate'a. O, dobra. O, jeszcze tego, i jeszcze... No, Dio! Dio! Dio!
Dio, kuźwa mać! Ty cholero jedna ty! W ogóle nie pozwala mi nic zrobić. Absolutnie nic mi nie zrobi. Nie pozwolił mi nic zrobić. Stałem przed ten, spróbowałem coś robić, ten natychmiast jeden ruch, drugi ruch, trzeci ruch, drugi ruch, pierwszy ruch. Praktycznie nie dał mi litości. Ja wiem, że to jest finałowy boss, ale ja nawet <laughs> nie mogłem wyjść. Ja wiem, że Dio to dupek, ale bez przesady. Nie musi być aż takim dupkiem, jeżeli chodzi o grę, można powiedzieć. I znowu powtarzam się, ja muszę chyba iść, nie wiem, do jakiegoś tego gościa, który uczy mnie, jak nie powtarza bez przerwy tych samych słów praktycznie. Dobra. O, checkmate. Dobra. Choć zauważyłem szczerze chyba, że te bossowie chyba ten, że Dio tak szaleje, jak już tego. Jak już ma praktycznie mało życia. O, ale tutaj mogę to wykorzystać fajnie. Dobra, jeszcze nie ma szybko. Jeszcze raz! Czy to się uda? Nie. Ale dobra próba. Dobra, mam cię! Dobra, świetnie to wykorzystałem. Akurat miał na resztę życia, ale świetnie to wymyśliłem. Po drugiej próbie, ale przynajmniej wreszcie się udało go pokonać. Jestem zadowolony. I czas to oczywiście na filmik końcowy. Mistrzu Dio? Ze świeżą krwią jeszcze jednej osoby. Ciało Jonathana będzie moje. Midler, czy ty podarujesz mi swoją świeżą krew? Tak, sir. Siorb, siorb. Ja to czuję. Teraz to ciało pasuje do mnie idealnie. <laughs> Dziwny ending, bardzo niejasny, bardzo głupi, bardzo niewskazujący na to, bo co, wygrała i on chciał, żeby dał krew i ona głupia się na to zgodziła praktycznie i ten zgarnął jeszcze więcej krwi, bo to wiadomo, to wampir jest tak naprawdę, ale nie no, <laughs> nie, po cholerę ja to przechodziłem w takim razie, przecież ten ending nic nie wniósł, absolutnie. To chyba był tylko po to, żeby Jakaś pewna grupa się cieszyła z tego, bo tak naprawdę ja tylko straciłem niepotrzebnie czas. No ale cóż, mimo tym dziwnym akcentem myślę, że zakończę na dzisiaj ten odcinek. Tak więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!